Szósty dzień w oktawie Narodzenia Pańskiego. W pierwszym czytaniu z pierwszego listu świętego Jana Pawła Apostoła pisze autor, żeby nie miłować świata. Świat u Jana oznacza coś, co jest wrogie Panu Bogu. I ta wrogość przejawia się jakby na trzech płaszczyznach: pożądliwości oczu, pożądliwości ciała i pychy tego życia. Pychy tego życia. Wydaje się, że jak to mamy tego nie miłować? Przecież my to miłujemy, my za tym pragniemy, my za tym podążamy. Chcemy zwiedzać cały świat, chcemy nasycić nas, nasze oczy. Bardzo dba, dbamy o estetykę, o piękno. Tak naprawdę nasze oczy nieraz no, wyglądają za tym, co jest na tym świecie pożądające. Tak samo ciało pragnie drugiego ciała. Wydaje się to naturalne, normalne i że to pożądanie drugiego ciała jest chyba przecież, przecież jakby w jakimś sensie można powiedzieć ludzkie. Nawet pożądanie ciała w rozumieniu jedzenia czy picia wydaje się też być bardzo ludzkie. Tak samo pycha, kiedy człowiek chce być kimś, kiedy, kiedy chce stanowić o tym świecie, to, to wszystko wydaje się takie ludzkie. A jednak święty Jan mówi, nie kochajcie tego, nie kochajcie tego, bo to wszystko przemija. Każda pożądliwość przemija. Natomiast tylko ten, kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki. Bardzo mocne zdanie. Bardzo mocne, bo, bo ustawia nas, że ten nasz cała, ten pogon, pogoń cała za, za dobrami tego świata, za materializmem, za tym, żeby się cieszyć, żeby nam było przyjemnie, że to wszystko przeminie, że prędzej czy później się skończy. To widać przy chorobach, to widać przy śmierciach, to widać, kiedy coś się załamie, to wtedy człowiek widzi, że to wszystko było, było niczym. Czy my już jesteśmy na tyle dorośli, żeby uwierzyć w to, że pełnienie woli Bożej powinno być naszym największym pragnieniem? Czy jesteśmy na tyle dorośli, żeby pożądać przede wszystkim Królestwa Bożego? Czy jesteśmy na tyle dorośli, żeby, żeby pragnąć z całego serca i wołać: przyjdź Królestwo Twoje, Panie, a nie dać się ciągnąć, ciągnąć niepotrzebnie i uzależniać od tego, co jest przemijające. Psalmista mówi o tym, że żeby uwielbiać Pana w świętym przybytku i mówi takie zdanie: zadrżyj ziemio cała przed Jego obliczem, zadrżyj. Cała ziemia ma zadrżeć przed obliczem Pana Boga. Otóż wydaje się, że Pan Bóg jest słaby. Nawet jak mówimy o tych pożądaniach, to wydaje się, że to wszystko, co zalewa świat, jest mocniejsze od Pana Boga, że my jesteśmy kiepscy medialnie, że my nie potrafimy przeciwstawić się temu, co, co proponuje świat, że, że wydaje się, że Ewangelia jakoś schodzi do lamusa albo jest tak zepchana w kąt, że nie potrafi się obronić. A tu psalmista mówi: zadrżyj ziemio cała przed obliczem Pana, zadrżyj. To wszystko, co jest na świecie, co wydaje się wielkie, co wydaje się światowe, co wydaje się zwycięskie, to wszystko będzie drżało przed Bogiem. To wszystko jest niczym wobec Pana Boga. Bóg jest maleńki, jak, jak w stajence betlejemskiej. Bóg wydaje się słaby, którego można zabić. Bóg wydaje się tak naprawdę niepozorny, można go odstawić, można od niego odejść. Można, można. Można to wszystko, ale tak naprawdę to jest tylko pozór.
Bo ten Bóg prędzej czy później objawi się jak Jezus z Nazaretu, objawi się jako ten, który jest zwycięzcą nawet nad śmiercią. I wtedy zrozumiemy, żeśmy może całe życie służyli komuś, kto jest tylko zabawką. Żeśmy, żeśmy pogardzili kimś, kto jest prawdziwym Bogiem. Nie dajmy się zniechęcić, nie dajmy się omamić, nie dajmy się sobie wmówić, że, że Bóg jest słaby. To świat jest słaby, to my jesteśmy słabi. Czasami zakrzyczamy Pana Boga, żeby, żeby pokazać się wielkimi, ale to nie jest tak. To nie jest tak. Bóg jest bardziej wszechmogący niż jakikolwiek człowiek, niż jakakolwiek ludzkość. Ewangelia opowiada nam o tym, że w świątyni w czasie ofiarowania była prorokini Anna. Prorokini Anna, która siedem lat tylko żyła z mężem, a potem całe życie żyła jako wdowa, aż do osiemdziesiątego czwartego roku życia. Pomyślmy, jeśli za mąż wychodziły wtedy dziewczynki czternastoletnie, piętnastoletnie, a może nawet młodsze, to ta kobieta musiała stracić męża, kiedy miała dwadzieścia lat, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa lata. Straciła męża i potem przez sześćdziesiąt lat żyje sama, jest wdową. Jak, dlaczego ta kobieta wielbi Boga? Dlaczego służy Panu Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą? Dlaczego się nie rozstaje ze świątynią? Przecież powinna narzekać, e, e, mówić, przecież straciłam męża. Powinna mieć pretensje do Pana Boga, że czemu ona nie jest szczęśliwa? Nie ma w ogóle mowy o jej dzieciach. Czy miała dzieci, czy jednak była po prostu bezdzietna. Czemu ona potrafi wielbić Boga? Jakoś ma w sobie taką niesamowitą moc i, i mądrość, która mówi, Pan dał, Pan zabrał, to, to jest moje życie, to jest moje powołanie. Ktoś ma takie powołanie jak Elżbieta i Zachariasz, że całe życie przeżyją bez dziecka, dopiero pod koniec życia to dziecko się urodzi. Ktoś ma takie powołanie, że się w ogóle to dziecko nie urodzi. Ktoś ma takie powołanie, że mąż umrze po siedmiu latach małżeństwa, czy żona, ktoś ma takie, że w ogóle nie wyjdzie za mąż. Pomimo trudnego doświadczenia służyć Panu Bogu, pomimo trudnego doświadczenia nie rozstawać się ze świątynią, pomimo trudnego doświadczenia być blisko Pana Boga, to jest wiara, to jest proroctwo, to jest znak. Bez względu na to, co się dzieje w naszym życiu, nie odchodźmy od Pana Boga, bo tylko będąc przy Nim potrafimy zrozumieć, przyjąć i przeżyć nawet najgorsze cierpienie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.